Por tus ojos, tus ojos verdes, estoy loco.
Zostawiłby pan Sylwestra z dwójką dla jakiejś zagranicznej imprezy?
Ciężko powiedzieć. <laughs> Ciężko powiedzieć. Na razie jeszcze nikt nie, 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 nie zaprasza mnie. Zresztą ja nie, nie wykonuję piosenek w języku angielskim. To, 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 to raczej chyba...
Wszystko przed panem.
Ale wszystko przede mną. Pewnie zaśpiewam Por tus ojos, tus ojos verdes, estoy loco. I pojadę do Hiszpanii. <laughs>
Super, życzę tego i, i wszystkiego dobrego i w nowym roku też wszystkiego dobrego.
Nie ma problemu. Dziękuję pięknie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Kameruje się. Cześć, tu Sławomir.
Cześć, tu Kajra.
E, moi kochani przeambitni wyciągają z nas takie rzeczy, których my nawet nie chcemy mówić.
Mhm. Nie chcemy, ale jeżeli chcecie e, usłyszeć, zobaczyć to na własne oczy, to pamiętajcie, że subskrybujcie kanał, ponieważ nie możecie przegapić tych wszystkich niuansów, tych wszystkich ploteczek showbiznesowych.
Tak. Oczywiście. Oczywiście. Ten, ten pan jest tak uroczy, słuchajcie, i tak nie wiadomo kiedy takie trudne pytanie.
Ale czy, a, czy na pewno? No, no.
Subskrybujcie, oglądajcie.